Dzień dobry, dzień dobry, rolnik samowystarczalny się kłania. Słuchajcie, moi drodzy, zaglądamy w tą niedzielę, w niedzielny poranek do kaczuszek piżmowych, do odchowalnika. Chciałbym wam pokazać, zobaczyć, czy, czy kaczuszki już są bardzo e, samodzielne, już piją, jedzą. Wczoraj im podkład <laughs> wymieniałem, już dzisiaj jest e, wiadomo, e, co zrobione z podkładem. Dostają jeszcze płatki, słuchajcie, myślę, że paszę wprowadzę tak mniej więcej jutro, pojutrze powinny już dostawać, trochę im nasypię w ten podstawek paszy, żeby miały coś innego. Słuchajcie, pod kaczką mi się zdaje, że będą już się kluły tutaj kaczki, jak mówiłem wczoraj na shorcie. Nie wchodzę, nie grzebię tam pod kaczką, zobaczymy, jak to będzie. Słuchajcie, też korzystając z okazji, że mam sprawdzone jednak te kaczki i kaczora, to pozwoliłem sobie wystawić ogłoszenie na pewnym portalu ogłoszeniowym polskim. Oferuję jajka, jajka lęgowe, kaczek francuskich, kaczek piżmowych. Jeżeli ktoś jest z, z województwa wielkopolskiego, z okolic tutaj Jarocina, Środy Wielkopolskiej, Śremu, to zapraszam do kontaktu ze mną poprzez maila. Mail podany jest w opisie kanału, można do mnie napisać maila, można się skontaktować. Ja posiadam takie jajka lęgowe od moich kaczek francuskich. Możemy się dogadać, mogę takie jajka komuś wy, no wysłać nie, ale mogę zawieźć. Jeżeli to jest do dwudziestu kilometrów od Jarocina, to te jajka mogę komuś zawieźć, albo ktoś może sobie przyjechać. Słuchajcie, cena jajka zostanie podana w prywatnej wiadomości, e-mail wtedy do mnie, ktoś, jeżeli ktoś napisze. Ja ze swojej strony mogę zaoferować, powiem, że kaczki rosną duże, moje, moje kaczki to lipy nie ma. Jeżeli ktoś by chciał uchować sobie kaczkę na mięso ekologiczną, to zapraszam kupić sobie jajka ode mnie, trochę, trochę, trochę sobie się zabawić w inkubację i ewentualnie gdzieś podłożyć pod kurę, pod, pod indyczkę i można spróbować wylęgać. Słuchajcie, pamiętajcie, że to swoje, to swoje, nie jesteśmy tutaj mm, zależni od marketów, od Unii Europejskiej. Mamy swoje jedzenie, wiemy, co jemy. Przede wszystkim taka kaczuszka uchowana swoja, potem usmażona, czy zrobiona z niej czernina, no to jest kwintesencja smaku wiejskiego, słuchajcie, dlatego warto być samowystarczalnym, warto dbać o to, aby mieć swoje warzywa, swoje owoce, a nawet jeżeli mamy tylko kawałek pola, parę kurek, trochę kaczek, słuchajcie, no i nic więcej nie trzeba do życia, naprawdę. Trochę chęci, zobaczcie, no te kaczki same się chowają. Ja tu nic nie muszę codziennie robić, tylko dolewam wody, dosypuję płatków, tam podkład wymienię i one same się chowają. Kaczki są, jeżeli chodzi o odchów drobiu, to kaczki są najmniej problemowe, dlatego kaczki od pierwszego dnia już same są, są samowystarczalne.